Proszę Państwa, z nami jest w tej chwili pan poseł Antoni Macierewicz. Szczęść Boże, panie pośle.
Szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria zawsze dziewica.
Panie pośle, doszło pomiędzy panem a panem premierem do takiej utarczki słownej. Pan powiedział, że Donald Tusk patronuje układowi mafijnemu, który jest w Gdańsku. Premier na to się oburzył, a pan powiedział, że boi się, że niedługo Donald Tusk może przekształcić się w Donalda T.
Było podobnie, choć nie do końca tak. Ja nie zarzucałem panu premierowi, że on patronuje układowi mafijnemu. Ja uważam, że on stworzył ten układ mafijny. Przepraszam, pozwalam sobie to doprecyzowywać, ale rzeczywiście tak sądzę. Oczywiście można by zastanawiać się, czy cała struktura mafijna nie powstała jeszcze w latach 80., a to, co jest obecnie, jest tylko kontynuacją i wtedy byśmy mówili o patronowaniu, ale wydaje mi się, że fakt, iż Platforma Obywatelska rządzi w Gdańsku, że pan premier jest zwierzchnikiem pana ministra Nowaka, szefa Ministerstwa Infrastruktury, a więc bezpośrednio odpowiedzialnego za linie lotnicze i za działalność OLT, a więc także pośrednio i Amber Gold. Fakt, że jest także, że jest zarówno prezesem Platformy, przewodniczącym Platformy Obywatelskiej, jak i premierem rządu, ma podwójną władzę. Tam to się mogło dziać, co się działo, że sędziowie nie widzieli przestępstwa, prokuratorzy nie widzieli przestępstwa, prezydent Gdańska nie widział przestępstwa, Lech Wałęsa nie widział przestępstwa, policjanci nie widzieli przestępstwa. Ba, dochodziło do rzeczy nieprawdopodobnych, żeby reklamować firmę Amber Gold i pana Marcina P. i jego linie lotnicze OLTC, które niszczyły narodową polską firmę LOT-u, prezydent Gdańska, marszałek Sejmiku i całe kierownictwo Platformy Obywatelskiej zaprzęgło się jak konie pociągowe do samolotu OLTC i dla reklamy ciągnęło go przez pas startowy, co było nagrywane, a później pokazywane jako reklama, jaka fajna zabawa. Proszę bardzo, całe kierownictwo Wybrzeża reklamuje OLTC. To jest nasz przewoźnik, nie LOT. LOT trzeba zniszczyć, a to trzeba stworzyć. Pieniądze, które państwo wpłacali na firmę Amber Gold, płynęły dla zniszczenia LOT-u i dla stworzenia dumpingowych cen, które miały na celu zastąpić polskiego przewoźnika. Kto miał na tym skorzystać? No oczywiście firmy niemieckie, no oczywiście przewoźnik niemiecki. LOT miał być zniszczony, miało zostać całe polskie niebo, miało być przejęte przez firmy niemieckie. Takie jest zaplecze tej afery, a nie tylko patrony, ale kierował to tak jak za zniszczenie stoczni odpowiada pan Donald Tusk, tak samo za aferę Amber Gold, która w istocie była aferą gospodarczą i polityczną, a nie aferą jego syna, odpowiada bezpośrednio pan Donald Tusk. Bez Tego jego poręczenia, bez jego zgody, bez jego przyzwolenia ci wszyscy urzędnicy nie popełnialiby przestępstw. On nam przekazał podczas dzisiejszego posiedzenia sytuację zupełnie niezwykłą. Mówił, wszyscy o tym wiedzieli. Wszyscy wiedzieli, wszyscy byli bezradni, ale on jest premierem. On miał obowiązek zdyscyplinować ministra Nowaka. On miał obowiązek zdyscyplinować policję. On miał wreszcie obowiązek zdyscyplinować służby specjalne, które powinny chronić polski przemysł i chronić polskich obywateli, a nie sprzyjać przestępcom. Tymczasem tam powstała przez niego kryta, przez niego wspierana struktura mafijna, w której działo się gigantyczne przestępstwo na szkodę polskich obywateli i szkodę polskiego państwa, bo chodziło o zniszczenie polskiego przewoźnika, a temu wszystkiemu biernie przyglądał się Donald Tusk, wysyłając własnego syna, a więc dając znak, że to można robić, że to trzeba robić, że to jest dobry kierunek rozwoju państwa polskiego, gdy niszczy się polskiego przewoźnika i nabiera polskich obywateli. To jest afera Donalda Tuska. Donald Tusk jest ojcem mafijnym tej struktury i dlatego musi jak najszybciej odejść.
To komentarz na gorąco pana posła Antoniego Macierewicza. Za chwilę głosowania i za chwilę okaże się, czy powstanie komisja śledcza, czy nie powstanie w tej sprawie. Wiemy już, że PSL wraz z Platformą Obywatelską będzie głosował ręka w rękę przeciwko komisji śledczej. Panie pośle, bardzo dziękuję.
Czy mogę jeszcze jedno słowo dodać? Proszę mi wybaczyć.
Proszę bardzo.
Rzeczywiście, dzisiaj przebieg wydarzeń wydaje się, że jest już przesądzony i PSL weźmie na siebie całe odium ratowania mafijnych struktur Platformy Obywatelskiej, ale ja jestem przekonany, że ta sprawa się tak nie skończy. Jestem przekonany, że w ciągu najbliższych miesięcy, może dwóch, może trzech, może czterech, ale do tej sprawy wrócimy i komisja śledcza w tej sprawie z pewnością powstanie. Nie mam co do tego wątpliwości. Ta sprawa przeżarła struktury państwa tak głęboko, tak dotknęła obywateli, tak wszyscy są zbulwersowani bezprawiem, któremu patronuje pan Donald Tusk i tak obywatele w nadchodzącym kryzysie są świadomi, że ich kosztem tuczą się bonzowie z Platformy Obywatelskiej, że nie sądzę, żeby dało się to utrzymać dłużej niż miesiąc czy dwa.
Poseł Antoni Macierewicz. Wracamy na salę plenarną Sejmu.